Jakie są najgorsze błędy, które możemy popełnić przy opalaniu? Oto czego należy unikać, żeby nie zniszczyć sobie skóry, nie nabawić trwałych przebarwień i nie narazić na nowotwór. Opalanie się w solarium tuż przed urlopem to niezbyt dobry pomysł. Żeby nie pokazać się przypadkiem na plaży z bladą skórą, niektóre osoby spędzają zbyt dużo czasu w solarium, myśląc, że takie promieniowanie mniej szkodzi niż słońce. Opalenizna z solarium wcale nie chroni przed poparzeniem, dodatkowo zwiększa ryzyko czerniaka, a poza tym wygląda nienaturalnie i tandetnie. Kolejny błąd to używanie przeterminowanych kremów przeciwsłonecznych, których filtry tracą swoje właściwości i nie chronią przed szkodliwymi promieniami UV. Na zdrowiu nie wolno oszczędzać. Krem z wakacji z zeszłego roku nie jest żadną ochroną. Opalanie się od 12 do 15 może spowodować poparzenie i nawet udar cieplny. Te godziny lepiej poświęcić na odpoczynek w cieniu, drzemkę pod parasolem. Pływanie w tym czasie to też nie najlepszy pomysł. Zmywamy wtedy krem z filtrem, warstwa wody na skórze dodatkowo przyspiesza opalanie, a słońce grzeje prosto w głowę. Nakładanie mocnego makijażu na świeżo opaloną i podrażnioną skórę dodatkowo pogorszy jej stan. Warstwa makijażu zatka pory i uniemożliwi prawidłowe dotlenienie, a tego właśnie wtedy potrzebuje zbyt mocno opalona skóra. Przed wyjściem na plażę zrezygnujmy z perfum, płynów po goleniu i perfumowanych balsamów. Niektóre substancje zapachowe mogą na słońcu doprowadzić do reakcji alergicznej i przebarwień. Oliwa z oliwek i oliwka dla dzieci jako przyspieszacz opalania to kolejny niebezpieczny pomysł. Nie zyskamy pięknego brązowego ciała, ale najwyżej silne poparzenie i kilka nieprzespanych nocy z bąblami i schodzącą skórą. Nałożenie kremu z filtrem już na plaży to stanowczo za późno. Krem ochronny należy nakładać pół godziny przed wyjściem na słońce, wtedy mamy pewność, że zadziała. Życzymy pięknej opalenizny i udanego wypoczynku.